Siemanko. Dziś mój kolega Janusz zakupił Lambo. Jestem bardzo ciekawy, czy da mi się przejechać. Dobra, bo nie wytrzymam. Zrobię kawkę i lecę do Janusza. Tiru tiru kawka riru. Jak tu się ubrać? O, śnieg pada. To ciepłą kurtkę trzeba. Ciekawe, jaki kolor ma. Jak on daleko mieszka. Siemanko Janusz. Co ty tam za Lambo żeś kupił?
Panie, ty wiesz, jak to jedzie. Tym się normalnie jeździć nie da.
No jak Passatem żeś jeździł. To widzisz, od razu było trzeba Lambo kupić.
No nie pomyślałem. Tylko że jest problem. Bo Passat stoi w garażu. A to Lambo to wypożyczyłem na dzień. Więcej zapłaciłem niż za Passata.
Och ty sąsiad, to jednak oszust jesteś. Widzicie, to jest właśnie Janusz. Dużo łapek w górę i kupuję Lambo. Subika też możecie zostawić. Cześć.